Amelka. Niestety poddałam się, kupiłam Lego. Jakby co, mam przygotowaną broń i otwieramy. Okej, bierzemy gazetkę. Pokażę Wam. I otwieramy moją tajną bronią. Siup, ta, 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 ta. I mamy tutaj jakiegoś takiego smoka z ludkiem. Ten ludek nazywa się Kai i smok ognia. Świetny towarzysz. Tutaj jest napisane. Otwieramy jeszcze bardziej, bo chcemy go ułożyć raczej, a nie zostawić w paczce. O, źle otworzyłam. A, bo to jest dwa razy tak zapakowane. To mocno przygotowane to jest. Ojejciu. Tutaj mamy jeszcze jak złożyć tego smoka. Bardzo małe. <laughs> Można sobie taką małą zachować. Może pierw co wolicie, poskładać czy zobaczyć gazetkę? Chyba zobaczymy, co w niej jest. Otworzę na pierwszej stronie. Tutaj coś jest tam napisane, pokazane, jak on jest i wygląda. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Tutaj jest ten Kai, a tutaj jest ten jego smok. I trzeba jakoś tak tym przejechać. Nie wiem, jak przeczytać tam. No dobra, więc to przechodzimy dalej. Na kolejnej stronie mamy tutaj Jaya, który ma też smoka. Kai, tu jest jego smok też pokazany. Nie chcę już czytać i zanudzać, więc chyba przechodzimy do składania. Dobra, jak to się otwiera? Jak to się otwiera? No otwieraj się, no. No, no, no. O! O! Udało się. Więc otwieramy całe i składamy. Tutaj jest ten Kai. Daję mu jakąś taką minkę, może wesołą, bo jest pokazany na YouTubie, co? Kai, odwróć się minką. No wiecie co, ja nie umiem przewrócić tą minkę. Za mocny jesteś, wiesz? No to niech będzie. Jesteś zły, to jesteś zły. Zły humor ma dzisiaj. Bo nie umie przekręcić swojej głowy. I masz tutaj miecz. Przechodzimy do składania smoka, bo to jest najlepsza zabawa. Najwięcej klocków w nim jest. Dlatego właśnie lubię Lego, bo lubię składać.
Więc składamy. Takie coś nam się ułożyło. Dalej składamy. Jak widać, coś tutaj musimy dać. To jest jakiś taki kolor bordowy, jak widać. Taki dziwny bordowy. O, to chyba ten klocek. To chyba ten klocek, nie? Chyba ten.
Zdecydowanie ten.
<laughs> Moja mama mi podpowiedziała jeszcze, że jest zdecydowanie ten, bo chyba to jest jedyny, który tutaj widzę taki. Takie coś mieliśmy dać. Oj, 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 oj. Masz się przyczepić, klocku. Przyczepiony klocek jest. I drugi przyczepiamy. Przyczepiony jest. Dobra, przechodzimy dalej. Tutaj potrzebujemy takiego klocka. Więc tak go mamy jakoś. A, tutaj jeszcze coś mieliśmy dać. Tutaj jeszcze takie coś mieliśmy dać, więc jeszcze nie złożyliśmy pierwszej części. To teraz dajemy dopiero ten klocek. Więc dajemy go tutaj. To chyba będzie ciało smoka. Ja tak myślę. Więc tutaj dajemy takie oparcie jeźdźcy smoków, który się nazywa Kaj. O, przechodzimy do mocniejszej części. Dwa razy. Takie coś mamy zrobić. Dwa razy. Więc składamy dalej. Tutaj mamy tą część, bardzo mała, jak widzicie. Co nie? Mała. Tutaj dla was może być większa, to tutaj jest mniejsza. Więc tutaj dajemy ten klocek. I na ten klocek dajemy... Czy to jest ten? Czy to jest ten? Chyba ten. Dobra, bo nie ma tej... A nie, jest tutaj taki czarny. O! Takie małe klocki się tutaj skrywają. Co? Fajnie, nie? Dobra, to dwa razy mieliśmy to zrobić, ale mi się nie chce składać dwa razy, więc daję jak leci. Leci powiedziałam, czyli leci, leci smok, nie? Teraz powiedziałam to dziwnie, to teraz składamy tą drugą część smoka, drugą nogę. Dajemy ten klocek sam i ten klocek też. Znowu jesteś klocku. To chyba jakoś... Nie, to tak miało być. Dobra. Możecie mi mówić, jak to mam ułożyć. Albo tak, albo tak. To akurat jest wasza decyzja. Możecie napisać w komentarzach. I pamiętajcie o lajku w górze. Jak dacie lajka w górę, to mój pies będzie nagrywał na YouTubie.
Naprawdę?
No naprawdę.
To wam pokażę następnym razem, jak będziecie chcieli.
No to dawajcie jej tego lajka, bo sama jestem ciekawa tego psa.
Co nie? <laughs> I to mi się najbardziej podoba, żeby pies nagrywał na YouTubie, bo umie. Tylko bym musiała potrenować z nim to. Dobra, teraz dajemy taki klocek, taki pazur jakby. Siup, siup. Co mieliśmy tu zrobić? A, takie coś. Taki klocek jakiś, taki. I przyłączamy go do tego. Tutaj dajemy jeszcze ten. Dajemy go tu. I mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. A chociaż nie, nie mamy jeszcze tego do końca. Więc co tutaj dajemy? A nie, zrobiliśmy za szybko. Ludzie, my zrobiliśmy to za szybko. Chociaż nie, dobrze. Nie, dobrze, dobra. Sorry za tą awanturę, bo już się pokręciłam w tym. Więc tutaj musimy dać jakiś, o taki klocek. Trudno go było znaleźć na tym kocu, <laughs> bo nie jest prawie taki sam. Więc wiecie, trudno znaleźć. Tutaj dajemy taki mini, mini, mini klocek. On też się klei do tego tła. Jakby go nie było. I dajemy go jako skrzydło smoka. Dajemy go, no skrzydło smoka ma się przykleić. Widzicie? One chyba nie chce przyjść tutaj. O, jest! Raczej przyszło, samo przyszło. Więc dajemy to dalej. Trochę gadam i gadam, co nie? A już kończymy. To jest takie same, taka sama rzecz. A za chwilę będziemy mu robić głowę. Tak i tak. Ja już nawet na instrukcję nie chcę patrzeć, ale i tak będę, bo ja się boję, że zrobię coś nie tak. Ale chyba zrobię wszystko ok. Ach, i dobrze. I dobrze, i dobrze. I... Czy ja to zrobiłam odwrotnie? Ludzie, ja to zrobiłam odwrotnie. Nie mówcie, że ja to zrobiłam odwrotnie. Tak, ja to zrobiłam odwrotnie. Nie, to ja robię to szybciej, żeby nie było, że ja zanudzam tu.
Tylko piszcie w komentarzu, czy ten filmik był fajny, czy nudny. Wiecie co? Ja w następnym filmiku wam pokażę, jak on mi wyszedł, ok?
<laughs>
Może być? Bo tak to będzie długo trwało. A tak to ja wam powiem, że tylko Lego nie jest najlepszą zabawą. Lego można się też bawić inaczej, można składać coś innego, a też można inaczej się bawić. Chodź. Chodźcie, to wam pokażę. Można sobie grać. Ach, ja tego. A wiecie co, nie chcę się tutaj pokazywać. To ja wam pokażę, jak znacie taką grę, to jest fajnie. To jest talizman. Takie ludki macie. I to jest talizman. Musicie wybrać każdą kartę, po trzy karty i wybieracie jednego z tych ludków. To jest bardzo fajna gra. Jak będziecie wiedzieli, co to jest, to bardzo fajnie, to możecie częściej w to grać. Napiszcie mi w komentarzu, czy wam fajnie się w to gra. Ok? No to na razie będzie koniec. Więc pa!